Cześć, właśnie wprowadziłam się obok. Masz może Pepsi?
Jasne. Wejdź. A może być coś innego?
Wiesz, jeżeli nie masz Pepsi.
Nie, nie, mam! Proszę, twoja Pepsi.
Coś mi się zdaje, że to po mnie.
Cześć. Nie przeszkadzam? Masz jeszcze jedną Pepsi?
Aha.
Skrzydełka w Always uskrzydlają. Dawniej bez dobrej ochrony wolałam nie wkładać ulubionej bielizny, by jej nie stracić. Always ze skrzydełkami uratowały moją bieliznę i dobre samopoczucie.
Always Ultra Plus skrzydełka. Pokrywa je Dryweave, siateczka z tysięcy lejków szerszych u góry i węższych na dole. Dlatego wilgoć jest wchłaniana błyskawicznie i nie wraca na powierzchnię. W środku zamykają chłonny wkład, więc czujesz się czysto, sucho i tym pewniej, że skrzydełka chronią skutecznie także na brzegach.
Teraz, dzięki takiej ochronie, wkładam moją ulubioną bieliznę zawsze wtedy, kiedy mam na to ochotę. Always uskrzydlają.
Always. Zawsze czysto, zawsze sucho, zawsze pewnie.
Falvit to dobrany specjalnie dla kobiet zestaw witamin i mikroelementów. Zawiera m.in. żelazo, wapń, magnez i kompleks witamin B. Żelazo jest łatwo przyswajane dzięki obecności witaminy C. Falvit. Kobieta pod czułą opieką witamin.
Po latach wszystko żółknie.
A Dekoral wciąż biały.
Nowa rodzina farb Dekoral. Dzięki systemowi aktywnej bieli Dekoral tworzy strukturę odbijającą światło, dając idealną biel na lata. Dekoral. Raz na długi czas.
Ludzie mnie lubią. Za to, że jestem taki miękki, potrafię się dzielić. Wiele mogę wytrzymać, a przy tym ciągle się rozwijam.
Miękki jak aksamit.
Gdzie diabeł mówi dobranoc. Plus GSM. Cyfrowy zasięg to plus.
Nowe Pringles!
Coś innego? Doskonałe! Ślinka cieknie, pyszne całe!
Raz wieczko pop, nie chcesz to.
Pringles!
Wieczko pop, nie chcesz to.
Różne smaki w wielkiej tubie, ręka sama w tubie dubie. Smak ten się rozpływa w ustach, połamane w dłoniach usta.
Raz wieczko pop, nie chcesz to.
Pringles!
Wieczko pop, nie chcesz to.
A gdy zaczniesz już chrupanie, się nie oprzesz, nie przestaniesz.
Raz wieczko pop, nie chcesz to.
Pringles!
Raz wieczko pop i nie chcesz stop.
Air America. Film sensacyjny, którego miejscem akcji jest Laos w czasie wojny w Wietnamie. Mel Gibson i Robert Downey jako piloci pracujący dla CIA zapewnią nam z pewnością wspaniałą zabawę. Odlotowy film i odlotowa nagroda. Zadzwoń 0776 690. Odpowiedz prawidłowo na pytanie. Jak nazywa się statek powietrzny bez napędu silnikowego? Sterowiec, lotniskowiec, szybowiec. Zadzwoń 0776 690. Może ta wspaniała maszyna stanie się twoją własnością. Losowanie już 24 sierpnia o godzinie 19:50. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat na stronie 744.
Wytrawni kolekcjonerzy dzieł sztuki, a jednocześnie przebiegli i niezwykle urodziwi złodzieje. Mafijny klan z Hongkongu wkracza do gry o wielkie pieniądze. Najnowszy serial Johna Woo Był sobie złodziej. Perfekcyjnie zrealizowane kino akcji od 2 września w Polsacie.